Szanowni Państwo, mamy naprawdę przyjemność porozmawiać z panem dyrektorem sportowym Polskiego Związku Kolarskiego, panem Markiem Rutkiewiczem. Jako kolarza tego wszyscy znają. Wpiszecie Marek Rutkiewicz w internecie i wiecie już wszystko. A jak teraz działa organizacyjnie na najwyższym szczeblu w Polskim Związku. Troszkę współpracujemy w ramach szkolenia, kursów. Jest to bardzo mi miło. Jestem dumny, że udało nam się nawiązać takie pozytywne relacje. Panie dyrektorze, chciałem się zapytać, bo dzisiaj jesteśmy dumni my jako wykładowcy na uczelni, ci, którzy tutaj są i których nie ma, na podium Górskich Mistrzostw Polski stanęli praktycznie, no, ta trójka najlepszych, to są studenci wyższej szkoły w Pruszkowie. Dwóch panów magistrów i jeden e, kończący licencjat. Dla nas jest to wielka sprawa, ale czy dla Polskiego Związku, dla pana dyrektora ma to jakieś znaczenie?
No jak najbardziej. Ja na swoim przykładzie mogę powiedzieć, że wcale nauka nie przeszkadza w karierze. Można kontynuować karierę i naukę równocześnie. Na pewno ta wykształcenie nabyte w czasie kariery bardzo mocno pomaga nawet samemu zawodnikowi zrozumieć treningi, fizjologię organizmu człowieka i tak dalej, co na pewno się przełoży później po karierze, bo zawodnicy, wiadomo, ścigają się do określonego wieku i później pytanie, co dalej, a to wykształcenie nabyte w czasie kariery pozwala takiemu zawodnikowi płynnie przejść na trenera kadry, nawet tak jak ja, trener, członek zarządu i później dyrektor sportowy.
Oczywiście.
Także jak najbardziej super, że zawodnicy decydują się w trakcie kariery właśnie studiować i, i uczyć się, uczyć się i nie koliduje im to w wyścigach, także super sprawa.
Fajnie. Czyli rozumiem, że przedłużamy dalej współpracę Polskiego Związku Kolarskiego z Wyższą Szkołą Kultury Fizycznej i Turystyki w Pruszkowie, no oczywiście na etapie edukacji.
Oczywiście będziemy zachęcać kolarzy nie tylko kadrowych, ale i tych jeżdżących w klubach, żeby również kontynuowali naukę na uczelni.
Dziękuję bardzo. Do widzenia Państwu. Zobaczymy się na pewno z wieloma na uczelni.